Yo, siemaneczko. Właśnie jadę na rowerze szosowym. Na treningu jestem. A jutro odbywa się wyścig szosowy w Bydgoszczy i wpadłem na pomysł, żeby w nim wystartować w czasówce. Czy mi to wyjdzie? Zobaczymy, bo spytałem się trenera. A jak nie, no to po prostu yy, no tego nie opublikuję. Yo. Yo. Zobaczcie. Tutaj impreza gotowa. Tam, jak widać, balony. Aktualnie będzie wyścig, yy, wyścig szosowy. Taki ze startu wspólnego. Ja w tym nie startuję, ponieważ ja chcę żyć, bo tutaj bardzo łatwo się rozwalić. A więc ja tutaj za-, zawsze stałem, jechałem, ale no. Tutaj wyścig, wyścig jest po trasie uniwersyteckiej. Jak zobaczycie, wam pokażę. Bo tutaj trasa. I aż tam, aż tam do góry. Dużo, dużo tysięcy złotych w rowerach, naprawdę. Dobre samochody by można mieć. No ale jak widzicie, taki sport. Odebrać pakiet startowy. Biuro zawodów mieści się w galerii handlowej. Tutaj widziałem jakiegoś rowerzystę, co idzie. On pewnie tam gdzieś jest biuro zawodów, to już widać. E, no, zobaczycie, co było w pakiecie startowym. Odebrałem pakiet, zobaczcie. Tutaj mamy strefę Skoda. Tutaj jakieś trenażerki, jakieś takie te do klikania. Fajnie. Fajnie, naprawdę. Ja dostałem pakiet. W pakiecie, w pakiecie dostaliśmy skarpetki, n-, numer startowy i żel Sisa. Moim zdaniem dobry pakiet startowy jak na, jak na taki wyścig. Ogólnie co do, co do wyścigu szosowego, jak kiedyś ścigałem się na szosie jako młody zawodnik, jako żak, młodzik, junior młodszy, to są tam lata chyba, nie wiem ile tam, jedenaście, piętnaście lat, czy szesnaście, ścigałem na szosie, a potem pojechałem na jakiś jeden wyścig M T B, spodobało mi się te górki, jednak ten las, natura, wszystko. No i tak, tak zostało mi, że, że jeżdżę na M T B, chociaż na szosę tak fajnie też czasami wrócić. Na przykład tak jak dzisiaj, bo wspominać, akurat ja startuję na czasówce, na czasówek nigdy nie lubiłem, ale, ale no wystartuję, bo t-, trener powiedział, że można zrobić test, test progu, <laughs> więc zrobimy test progu. Yo, jak możecie zauważyć, mają siedem minut do startu.
Tutaj zawodnicy ustawieni, pozytywna jakaś muzyczka. Już jeszcze niektórzy dojeżdżają sobie z rozgrzewki. I co? Bardzo ładne, ojoj, ale ładne rowery. Naprawdę. Z tego co widziałem, nawet jeden profesjonalny zawodnik będzie dzisiaj jechał. No i też oczywiście stary profesjonalny zawodnik e, Sylwester Szmyd. No naprawdę piękne, piękne rowery tu mają. Zaraz zobaczycie, jak wystartuje wyścig cały. I jak, jaki to jest Meksykan. Uuu.
Maciejuka oraz Karolinę Kumięgę. Poprosimy o wielkie oklaski dla nich oraz dla, oraz dla wszystkich zawodników, którzy są z nami.
Aż zazdroszczę, że można sobie pojechać z takimi kolarskimi no,
Juhu, gratulacje dla nich, naprawdę. Bardzo dobrzy zawodnicy. Ja tak trochę z daleka się ustawiłem, ale tutaj zobaczcie, mam najlepszy widok na, na tą i na tą drogę.
światełkami w tunelu.
Że jak oni będą wracali, to będzie idealnie, naprawdę. A tutaj obok właśnie jest takie centrum handlowe. Focus się nazywa. O. Zawodnicy, zawodnicy już wystartowali. Tam robią zakręt. O tam. I tutaj na linii startu w tą stronę już będą yy, już będą się ścigali. Już zobaczcie, Sa- samochód już widać.
I słyszymy dzwonek. I przyspieszamy. Rozpoczęliśmy, szanowni państwo, pierwsze ściganie. Pierwsi zawodnicy już rozpędzeni, już kręcą waty. Sześć okrążeń. Trzy dwadzieścia jeden kilometrów wielkiej skokowej kolarskiej rywalizacji.
Zobaczcie, jak już peleton się rozciągnął na samych pierwszych kilku metrach.
Trzymamy kciuki, dopingujemy. Pełni zasłużonej linii mety.
Zobaczcie.
Powodzenia!
Tam jeszcze zawodnicy jadą. Ja, oni pewnie już jadą bardzo szybko. A zobaczcie, czołóweczka już, już prawie w połowie górki. Naprawdę. O, jak widzicie, motor, ten skuterek z tymi, ze zdjęciami. Zaraz, zaraz zobaczycie, jak tutaj jadą. Zobaczcie. Pan Skoda przejechał.
I jedna osoba jest
Je, jedzie Filip.
grupy zawodników.
I za nim tutaj grupka ala peleton.
Jedzie Filip. Będzie Filip
Dawaj, dawaj, dawaj!
pokonywać te kolejne Kilometry, pamiętajmy, że nasi nie liczą się w klasyfikacji generalnej, a teraz kolejni, kolejni zawodnicy.
No naprawdę. Tutaj już ma małe grupeczki jadą. Wziął kolejne okrążenie.
Względem wcześniejszego okrążenia, tak, Filip Maciejuk, wielkie brawa.
Jedzie Filip. I tutaj już kilka dobrych sekund.
Bardzo, bardzo utalentowany i bardzo doświadczony zawodnik i zobaczcie, jak potężna przewaga już Filipa nad peletonem, który goni.
Wow. Będzie, będzie kilkanaście nawet sekund.
A przecież później pod względem szybkości i tego niwelowania zmęczenia jedzie się o wiele, wiele łatwiej.
Naprawdę. Zobaczcie, jaka tu już jest strata.
Kuba, Kuba, teraz przypominam, że mamy okrążenie zjazd na okrążenie trzecie, więc zawodnicy walczą teraz o punkty, dlatego rozbrzmiewa dzwonek.
Zobaczcie, zawodnik wyścigu. To jest, to, to jest lider wyścigu. Zobaczcie,
Może uda się porozmawiać z Filipem po tym biegu, aby dowiedzieć się, jak bardzo intensywne dla niego były te okrążenia.
jaka to jest różnica między zawodowcem a amatorem.
Czy to był raczej
czternaście minut. Trzy kółka.
czy w momencie zmęczenia dużą przewagę nad peletonem? Będzie już też pierwsze kierowanie i ta duża grupa zawodników będzie będą
Zobaczcie, tutaj kolejny uciekinier.
wielkie ściganie, mocna e, obstawa na samym początku i zobaczcie, jakie piękne roszady, jak pięknie strategicznie jadą zawodnicy, ponieważ oni właśnie e, po tej pętli e, będą zdobywali podwójne punkty, nie małe, a podwójne i wielkie brawa dla zawodnika z numerem sto szesnaście.
Dawaj, Artur!
E, to koszulka to właśnie Karolina.
Team U A E.
<laughs>
Robert też strategicznie
Dawaj, Marta, dawaj, dawaj, dawaj!
zaoszczędzić sił za wcześniejszej, wcześniejszej edycji. Wielkie, wielkie brawa i
To jest Łukasz. A jedzie. Kto jedzie? Opowiadaj.
I zbliża się peleton.
Mój, mój sąsiad jedzie, ale jeszcze nie wiem.
Jak najbliżej prawej, jak najbliżej prawej.
Dawaj, Artur!
Dawaj, Paweł!
Dwa.
cztery, trzy i dwa i jeden punkt.
Świetny jest.
Także sześciu pierwszych zawodników poza Filipem Maciejukiem punktuje do tak
Co, co myślisz o tych zawodach?
Idealna organizacja.
zwanej tłustej premii. Oni już jadą, zjeżdżają na trasie osiemset metrów do wielkiego finiszu.
Ciekawa formuła. Polecam.
Filip Maciejuk jako pierwszy, ja włączam stoper, żeby zobaczyć, jaka różnica czasowa jest pomiędzy Filipem a pierwszym
Jak on spokojnie jedzie, to jest śmieszne.
To jest niesamowite, to prawda.
zawodnikiem, który minie, minie mnie z peletonu.
Zobaczcie, tu się ludzie męczą. O, on,
A tam się
Widzimy,
on w drugiej strefie
wyżyją.
że tutaj trwa strategia.
pewnie.
Tutaj sekundy, równe dwadzieścia trzy sekundy różnicy pomiędzy pierwszym a Frączak i dziesiąty Krzysztof Jankowski.
A ty...
Zawodnicy są na trasie około dwudziestu ośmiu minut.
Dawaj, Artur, pizda! Pizda!
Yo, ja się jeszcze rozgrzewam. Yy, ogólnie jak trasa. Trasa fajna, przyjemna. Jest górka i z górki i to tak i tyle. Jedziemy takie trzy okrążenia.
Dawaj, dawaj, nagrywam cię! Woo! Dajesz, młody!
Dzień dobry, jako iż jedziemy po wyścigu. Łukaszu, proszę opowiedzieć, jak, jak, jak wrażenia o, po twoim wyścigu?
Bardzo zadowolony jestem, zwłaszcza z takiej sytuacji, że objechałem Franka czterdzieści pięć sekund. I to tyle. Założeń, no do piętnastu minut brakowało mi dziesięć sekund, ale jest naprawdę w porządku, jestem bardzo zadowolony.
Okej. Mamy tutaj kolejnego asa. E.
Czekaj, bo ja chcę nagrać też.
A. Dobra, to ja opowiem. Cześć, jestem Franek. Ja jechałem czasówkę, nie lubiłem nigdy czasówek. Kiedyś ścigałem się na szosie, ale nigdy czasówek nie lubiłem. I, i co mam wam powiedzieć? No tyle, nie?
Dziękujemy, miłego dnia.
Do widzenia! Yo! E, ten. No i, i to w sumie tyle. Mamy tam Piotrka. Ja cię. Opowiadaj, jak to je poszło.
Dobrze. Rekord trasy zrobiony. No wygrałem w Open, ale na dekoracji nie zostaje, bo szkoda czasu.
Trzeba, trzeba zrobić trening.
No bo wiecie, taka rozgrzewka przed treningiem, nie? Rekonesans. Ale nie no, dobrze, nie? Ale oszczędzają się mimo wszystko. No to ten rekord trasy to przez przypadek.
Okej.
piętnaście minut przewagi nad drugim zawodnikiem. Znośnie. Mogło być lepiej, ale mówię, zachowawczo jechałem, nie?
Okej, okej, dziękuję, dziękuję. Dziękuję za uwagę. Był z nami Piotr Rode i Łukasz Rode. Patrzcie, coś niespotykanego, kolarze jadą po ścieżce rowerowej. Haha. No, teraz po chodniku. Dawaj, Piotruś! Ogień!
Ty mnie nagrywasz czy siebie?
Tak.
Mnie?
Tak.
No jak zwykle na moim y, tym się wybijasz. Fejmie.
My, my już dojechaliśmy, odwiozłem chłopaszków. Jeszcze raz y, opowiedzcie, o, czy było fajnie?
Fajnie było, bo Franka objechałem.
No.
Fajnie było, bo wygrałem wyścig.
Hej. Było fajnie, bo chłopacy byli przede mną.
No a kto się...
Ja jestem, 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 jestem z nich dumny, że rosną.
Głupi, głupi się nie cieszy z wygranej, tak? Objechałem ich.
Ja niestety, ja już się kończę niestety, dlatego jestem youtuberem.
Idziemy biegać. Idziemy biegać. Teraz. Hello.
Niektórzy opowiadają, że jest słaba pogoda na rower. To nieprawda. Jest tylko złe nastawienie. Zobaczcie. Kropi sobie deszczyk. Nie wiem, czy to coś widać. I jadę zadowolony. Yo.